Przepraszam bardzo, wiem, że nie odkrywam tutaj Amerykę. To nie jest nic nowego. Wszyscy, którzy zajmują się współpracą transgraniczną, ten temat znamy. Że chociaż jesteśmy bardzo zbliżeni, nie mamy wyraźniejszego problemu językowego, to po prostu czasami niektóre rzeczy są bardzo skomplikowane. Te inne e, problemy już są, zostały wyraźnie mniej wymieniane. Ten drugi największy problem była e, słaba koordynacja między organizatorami turystyki na szczeblu miejscowym i regionalnym, a i między sobą, a i między sobą transgranicznie. To było całkiem ciekawe. Sądzę, że teraz jest akurat dobry czas na to, żeby się tym tematem serioznie ująć, bo kasa jest. Odbieram, że na turystykę zawsze Interreg pamięta, bo to jest fajne, nie? To nie jest tematem kontrowersyjnym, wszyscy mają ten temat radzi, nikomu to nie przeszkadza jakoś wyraźnie. Oczywiście widzimy w tych Interregach, że zawsze jak są pieniążki, to te pierwsze znikną na turystykę. Nabory na networking lub ten nabór piąty w ramach Interregu na współpracę przedsiębiorców to zostaje otwarte pod cały koniec okresu programacji, ale na turystykę pieniążki znikają. Już dzięki funduszom europejskim powstała ogromna ilość projektów współpracy w turystykę i w turystyce i została tam przeznaczona ogromna ilość pieniędzy. Nikt na razie nie wie, jak będzie wyglądać dwadzieścia osiem plus, bo oczywiście wiemy, że wszystko się zmienia, ale zakładamy, że coś na sposób Interregu prawdopodobnie zostaje. Przeszły rok mieliśmy lekkie obawy, że tak może nie być, ale teraz te ostatnie wskazówki w ramach tej, tej, tego projektu perspektywy finansowej nie, nie musi być najgorzej, więc mam nadzieję, że tam jeszcze w jakiś sposób zostanie. Także jeszcze raz powtarzam, największym wyzwaniem jest prawdopodobnie brak koordynacji polityki działań. No ale oczywiście sądzę, że wszystkie te punkty, które tutaj wymieniłem na podstawie analizy materiałów plus tego, co zabrzmiało w tej debacie, która gromadziła doświadczenia całoeuropejskie, są mniej więcej na temat. Przeszły rok robiliśmy z kolegami badania na temat przeszkód współpracy transgranicznej transportu publicznego i tutaj odkryliśmy, że akurat turystyka tutaj odgrywa bardzo pozytywną rolę, bo jak na przykład kraje, województwa, czy euroregiony, czy inni aktorzy naprawdę zrobili jakiś fajny atraktor Mówiąc o Silesiance, Szlak Żelazny czy inne fajne projekty, to czasami pojawiły się prób, nawet próby zrobić tam połączenia transgraniczne. Takim patologicznie znajomym przykładem jest ten Adršpach po stronie czeskiej, gdzie zawsze jak są święta w Polsce, no to po prostu tłumy ludzi przyjeżdżają z ziemi wałbrzyskiej, tam z okolicy, bo to jest bardzo blisko. No i tam uruchomili połączenia kolejowe, no i to, to dawało sens. Więc tutaj jest coś, że turystyka ma też potencjał pomóc z tym tematem. Przed e, drugą wojną światową na terenie obecnej czesko-polskiej granicy było ponad dwadzieścia połączeń kolejowych. Teraz istniejących jest maksymalnie dziewięć, myślę, jeżeli nie źle liczę. Ale no nie ten temat, przepraszam. Tak, rola Euroregionu. Tutaj przepraszam bardzo, Dario, że Ci tutaj zadaję pracę. Ewentualnie przekaż coś Romanowi do Opawy, że też może o tym myśleć. Ale sądzę, że bez Was się to nie zrobi. Być może zrobi, ale wątpię. Bo naprawdę tutaj, jeżeli mamy te tematy ująć transgranicznie, potrzebujemy wyspecjalizowane organizacje i potrzebujemy sieć. No i oczywiście e, euroregiony dlatego są w bardzo dobrej pozycji. Słyszeliśmy, że nasz tutaj niestety nieobecny kolega Bogdan Kasperek zarządza marką turystyczną Śląsk Cieszyński i również jest e, taką Darią z Śląsko-Cieszyńskiego z polskiej strony, dyrektorem biura. No i są to ludzie, którzy naprawdę mają doświadczenia. Więc tutaj ja Was zapraszam do akcji, bo myślę, że prawdopodobnie bez Was się to e, nie zrobi. Tutaj mamy naprawdę profesjonalne organizacje turystyczne. Ja znów pochwalę Petra, sądzę, że M S Tourism działa w sposób bardzo dobry. I tutaj tylko zapraszam do tego, że okej, wszyscy mamy zadania promować ten nasz region, to znaczy kraje morawsko-śląskie lub tutaj województwo śląskie lub Opolszczyznę. No ale oczywiście euroregiony są te, które myślą o budowaniu marki transgranicznego. Więc tutaj bym zapraszam do myślenia o tym, jeżeli już nie jest czas w jakim ujęciu sieciowym o coś, czymś takim myśleć, czy na sposób transgranicznego regionu turystycznego. Ja bym rozpoczął jaką taką lekką siecią, no i potem bym szedł kierunkiem instytucjonalizacji, bo oczywiście bez tego się to nie da. Bo jak ktoś coś nie ma jako główne zadanie, więc to tego nie zrobi. Tak, jaki co jest e, najlepszy sposób, żeby trochę zasilić ten wspólny marketing i branding, e, rozpoznawalność marki turystycznej, transgranicznej? No to oczywiście jest e, to sieciowanie, więc tutaj akurat gratuluję panu Jirkowi, e, bo dzisiaj akurat dlatego tutaj jesteśmy, więc ja już myślę, że nie będę mówił długo, bo ta przestrzeń dla tego kreowania sieci jest tutaj ważna. A tutaj również widzimy, że też budowania wspólnych e, narzędzi e, cyfrowych jest ważne i wspólne usługi, organizacja eventów. Próbowałem sygnalizować te kierunki działań i tutaj bym się powtarzał. Więc tutaj sądzę, to jest ten mój przekaz. Prawdopodobnie bez Euroregionów się to nie da zrobić, myślę. No i zapraszam do sieciowania. Dziękuję bardzo za uwagi. Jeśli będą pytania, to spróbuję odpowiedzieć. Dziękuję bardzo. Děkuji moc.